Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj gramy Coxcraft Bed Wars, ale to nie będą zwykłe Bed Wars, bo to będą, że możemy tylko chodzić do typów w TNT fireballami. Dobra, to możemy zacząć gierkę pierwszą. Wchodzimy, jaka mapa będzie? Co to jest mapa? A, dobra, to jest blisko. Nad fireballem teraz, dobra, git. Ten fireball jest drogi. No i co ja kupiłem? Nie, dobra. To naprawdę jakiś słaby. Coś do mnie idzie? No idą. A nie da się tak. Co, już? Ludzie już do ciebie chodzą? Prawda? Dobra, git. Tak, tak. Siema. Tak. Dobra. Spokój. Spokój ducha. Co macie do patyka, ludzie? Patyka, dobra. Gaming. Nie. Nie. Jestem tak tragiczny. No, muszę jeszcze... Dobra, jak gramy jeszcze kilka gierek. Dobra. Kolejna gierka. Co to za mapa? Co to jest za mapa? Ej, nigdy na takiej nie grałem. Nie mogę. Kokosek. Dobra. Lecimy. Piona mordo. Lecimy się tu dalej. Kiedyś lubię teraz wielkie festiwale. Siema. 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 Hello. My friend. Dobra. Łatwo. O, weź. Zostaw. Chyba dzisiaj widzowie live wieczorem. Kto będzie chciał, to przyjdzie, albo nikt nie przyjdzie. No dobra.
Ja bym przeszedł może na live z kogoś, kto by miał. Dobra. Dawaj szybciej. Fireball muszę jeszcze udać się. Fireball też będzie mocny. Dobra. Tak. Gaming. Kurde, no nie, no zużyłem to na pewno jak jakiś najgorszy gracz w świecie, siema. Dobra. Co macie do kija? To jest gaming. Fireball. Zniszczyłem łóżko, dobra, dzięki. Tak. Siemka. Co ty robisz? Mordziaty, mordziaty, mordziaty. Mordziato, mordo. Co macie do kija? Ja bym wrócił na jego miejscówkę. Nie, no typie. Siema, sobie może. Ja sobie pójdę po moje te rzeczy. Tutaj sobie kupię złote jabłko. Jednego będę potrzebował. A, miałem kupić kilofik. Siekierka jest. Albo siekierkę też kupię. No, naprawdę. Kupiło mi się to, co nie chciałem. Naprawdę. Naprawdę. Niemożliwe. Dobra. Wełny nie kupię. Co mi się stało, dobra, nie wiem. Co tam pozbierać, nie wiem. Co macie do kija? A ja się obudował. Nie, ja chyba challenge muszę skończyć, bo ja. Ja. Dobra, nie wiem, o co chodzi.
Łatwo. Dobra, ja tam nie potrzebuję tego, ale poszedł do swojej bazy. Łatwo. O, to debilu. Nie, dobra. Ja chyba kończę za chwilę ten odcinek. Nie, dobra, ja jestem jakiś głupi. No nie, no. Nie mogę. Nie mogę uwierzyć, jaki ja jestem głupi i mam umysł. Naprawdę to same. Przecież ja TNT mogę dolecieć. TNT sobie normalnie tam dolecę do typa. Ju. No. Na policja. No. Co ja robię? Jestem jakiś gówny, naprawdę. Takim gównem jestem, że nie wiem. Szybko, tak? Szybko TNT. Nabierak. Miecz. Przypał, przypał. Dobra, fireballa? Nie, dobra. <laughs> Jaki jestem głupi. No co ja no. Po co tak lecisz? Co ty chcesz ode mnie? Killa? Zdobędziesz killa i co? Co sobie będziesz mieć? Trochę żelaza? Który mi nie zaliczy w ogóle? Dobra. Ej, siema. No mordko, ja nie mogę się budować! Nie rozumiesz czegoś? Dobra. No to. P A. Nie powiem tego przy ludziach. Młodych ludziach. Tacy młodzi, ale lepiej nie mówić. Złote jabłko chyba lepiej. O nie, dobra. Ja kończę ten odcinek. Dobra, widzę, ja kończę. Nara.